Wygląda spokojnie, ale w środku walczy. Oto pięć oznak, że ktoś przeszedł załamanie i po prostu się nie przyznaje. Po pierwsze, wszystko go denerwuje, ma cienką granicę cierpliwości. Po drugie, odcina się od bliskich, nagle unika tych, których kiedyś kochał najbardziej. Po trzecie, ciągle zajęty albo kompletnie wypalony. Praca, obowiązki albo puste patrzenie w sufit. Po czwarte, nic już go nie cieszy, chyba że szybka jazda tam czuje choć cień kontroli. Po piąte, gdy zapytasz, jak się czuje, usłyszysz klasyczne wszystko okej. Ale to nieprawda. To sygnał. Jeśli widzisz to u kogoś, nie ignoruj. Jeśli widzisz to u siebie, zacznij działać. Najpiękniejsze historie to te o powrocie. Powrót do siebie zaczyna się dziś. Zostaw lajka, jeśli to rozumiesz, i odpowiedz sobie szczerze, ile razy mówiłeś wszystko okej, gdy nie było. Jeśli czujesz, że to moment, by się odbudować, zajrzyj w opis. Tam znajdziesz drogę wsparcia dla tego kanału i swojej własnej siły.